Znajdujemy się na Politechnice Wrocławskiej, gdzie odbywają się finały piątego sezonu T-Mobile Ligi Akademickiej. Razem ze mną jeden z uczestników, z gości, Paweł Delord Szabla. Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Bardzo miło mi tutaj się pojawić w takiej roli. No, genialna sprawa, że coś takiego powstało i oczywiście popieram i kibicuję inicjatywie Lidze Akademickiej.
My się bardzo cieszymy, że zgodziłeś się, żeby się tutaj pojawić. Słuchaj, jakie masz pierwsze odczucia? Wszedłeś i co czujesz?
Znaczy, no, na pierwszy rzut poszły te finały w kodowaniu. Ja uważam, że ja już to mówiłem parę razy, ale ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, genialny bym powiedział nawet, bo chodzi o to, że to jest taki darmowy scouting dla tak naprawdę firm, ale też mnóstwo możliwości dla ludzi, którzy gdzieś tutaj właśnie dostali się gdzieś dalej. Bo ja uważam, że na przykład jak ja bym był takim programistą, to bardzo fajnie byłoby wziąć udział w czymś takim, bo po pierwsze poznam sporo ludzi, którzy mają taką samą zajawkę jak ja, po drugie, po trzecie, po drugie, po trzecie, no nieważne, po prostu sprawdzę się. No i kolejnym oczywiście finalnym tym aspektem jest to, że mogę znaleźć pracę, bo ja uważam, że w przeciągu 2, 3 lat i więcej, jeżeli będzie ta kontynuowana, ta oczywiście ta dyscyplina, ta jakby ta kategoria, to uważam, że bez problemu będzie więcej ludzi, którzy właśnie będą przychodzili po prostu szukać ludzi do pracy.
No właśnie, jakby ta dyscyplina jest nowa, czegoś takiego jeszcze nie było. Czy ty to rozpatrywałbyś na przykład w kontekście e-sportu?
A wiesz co, ja jakby nie jestem wielkim fanem nazywania, czy jakaś gra. Nie czuję się uprawniony, żeby mówić o takich rzeczach. Jak najbardziej uważam, że to jest bardzo wymagająca sprawa, to nie jest wcale łatwe, to jest zadanie, którego prawdopodobnie nie widzą wcześniej uczestnicy, trzeba przyjść, po prostu posiadać wiedzę, umiejętności i potrzebne do tego inne dodatkowe jakieś atuty, więc jak najbardziej ja uważam, że to jest super rywalizacja, ale ja nie czuję się ani upoważniony, ani gdzieś tam, nie wiem, czy to jest sport, czy esport, na pewno jest to rywalizacja i na pewno jest to jakieś wybranie osoby, która najlepiej poradziła sobie z tymi zadaniami, to ona wygrywa i myślę, że ona zasługuje na bardzo duży szacunek, jak i oczywiście wszyscy, no ale wiadomo, zwycięzca może być tylko jeden, jak to w rywalizacjach i zawodach wygląda.
Mówisz o umiejętnościach, jakie byś wskazał? To znaczy, co twoim zdaniem jest potrzebne, żeby być naprawdę dobrym w takiej dziedzinie?
W kodowaniu? Wiesz co, no, ja coś tam się bawiłem na początku swojej przygody z internetem, z komputerem, ale kodowanie to bym tego nie nazwał. No generalnie no, na pewno musimy mieć bardzo dobre podejście. No jak tutaj rozmawialiśmy jeszcze z chłopakami na kanapie, z Typkiem i z T-Voltem, trzeba bardzo dobrze ogarniać przede wszystkim matematykę, a jak sobie pomyślimy o tych ludziach, którzy bardzo dobrze tę matematykę znają, no to na pewno niekonwencjonalne podejście do tematu. Trzeba na pewno myśleć trochę szerzej, niekoniecznie Wiesz, jeżeli coś ci nie wyjdzie, to trzeba drążyć temat, trzeba szukać rozwiązań. Myślę, że cierpliwość, zaparcie, myślę, że takie po prostu dążenie do celu i pracowitość. Myślę, że bardzo dużo tych opcji, bardzo dużo tych umiejętności jest mile widzianych w tej branży. Myślę, że tak jak wszędzie, no, trzeba po prostu siedzieć, zrobić swoją robotę i cały czas się rozwijać, nie zatrzymywać się, no bo będzie problem, jeżeli ja się zatrzymam, powiedzmy jestem programistą, powiedzmy, nawet niezłym, ale jeżeli ja będę stał w miejscu, to za parę lat jakiś chłopak mnie przegoni, prawda, bo on będzie się starał bardziej, tak? Dlatego tak to wygląda właśnie.
Oprócz tych mistrzostw w kodowaniu mamy także finał League of Legends. Bardziej, myślę, bliższa tobie dziedzina. Jak ty się zapatrujesz na esport akademicki?
Znaczy, no ja uważam, że to jest spoko sprawa. Sam grałem ze studentami w drużynie wcześniej. Uważam, że trochę ciężki temat, jeżeli chodzi o pogodzenie tych dwóch światów, bo jednak uczelnia to jest bardzo duże wyzwanie też dla samego człowieka, bo to nawet nie chodzi o zajęcia, ale też po prostu o okres egzaminacyjny, po prostu o dodatkowe zajęcia i tak dalej, i tak dalej. Więc uważam, to też, bo to nie chodzi też o czas, ale też o stres, o wszystkie, całą tą otoczkę związaną właśnie z tym. Więc ja uważam osobiście, że super sprawa, że to jest i uważam, że to też jest genialna sprawa, że jakby właśnie ludzie, studenci, ludzie to też studenci, studenci to też ludzie, mają okazję się gdzieś tam właśnie wykazać właśnie w tej dziedzinie i super, że mogą rywalizować też i uczelnia daje takie możliwości. No i też myślę, że to dla uczelni też jest dobre, że właśnie taka rywalizacja międzyszkolna, właśnie zawsze zazdrościliśmy Stanom Zjednoczonym, że mają super rozbudowany system rywalizacji w sportach, prawda? A tutaj mamy całkiem nieźle prosperujący system rywalizacji w takich wirtualnych, powiedzmy, dyscyplinach. Nie wiem, jak tam chodzi o sportowe, wydaje mi się, że na pewno jest lepiej niż kiedyś, niż jak ja chodziłem do szkoły, ale myślę, że to super sprawa i warta na pewno obserwowania i przychodzenia i sprawdzania, co tu się dzieje.
Sam byś wziął w czymś takim udział, gdybyś miał możliwość?
Gdybym studiował, a nie studiuję, myślę, że tak. Myślę, że to jest fajna sprawa. Myślę, że jest tutaj też mnóstwo opcji w poznaniu ludzi, którzy też gdzieś tam powiedzmy dzielą taką pasję, którą my też mamy i myślę, że to jest fajne. No, wiesz, w życiu będziemy mieli styczność z mnóstwem, mnóstwem ludzi, którzy będą się przewijali przez nasze życie, ale jeżeli możemy dzielić to życie z ludźmi, którzy gdzieś tam mają wspólne zainteresowania i gdzieś tam możemy dzięki temu mieć dodatkowe opcje, typu, nie wiem, gdzieś pojechać na jakiś wyjazd, poznać wspaniałych ludzi, może nawet miłość swojego życia. Także jak najbardziej, czemu nie? Uważam, że super inicjatywa i warto w niej uczestniczyć, nawet nie tylko jeżeli się gra, ale po prostu być tutaj.
Chciałbyś wrócić, powiedzmy w przyszłym sezonie, jako ekspert na przykład, komentator może?
Słuchaj, jeżeli tylko dostanę zaproszenie, tak najbardziej uważam, że to jest fajna inicjatywa i zawsze, jeżeli ktoś mnie zaprosi, to bardzo chętnie wpadnę i powiem kilka słów od siebie, jeżeli ktoś w ogóle uważa te słowa za ważne. Uważam, coś tam wiem, ale nie jakoś przesadnie.
Zobaczymy. Myślę, że fajna, fajna sprawa i na pewno bym wpadł jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie za to, że pojawiłeś się tutaj we Wrocławiu. Dziękuję za tę rozmowę. Paweł Delord Szabla, dziękujemy bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejne finały.